W pierwszej wiosennej kolejce rozgrywek piłkarskiej czwartej ligi kibiców Zielonych Żarki spotkał spory zawód. Ich ulubieńcy, którzy byli faworytami meczu, przegrali z zajmującą ostatnie miejsce w tabeli Unią Rędziny zero do jednego. Losy spotkania rozstrzygnęły się już w drugiej minucie, kiedy to Dariusza Poturalskiego pokonał Oskar Operacz. Unia miała szansę na podwyższenie rezultatu w dwudziestej siódmej minucie, ale w sytuacji sam na sam Poturalski wyszedł obronną ręką. Zieloni nie stworzyli praktycznie żadnej stuprocentowej sytuacji pod bramką Grzegorza Cyrulińskiego, a ich akcje rozbijane były przeważnie już w środkowej strefie boiska.
Tył wchodzi!
Spokojnie! Boku, piła, piła! Piła do boku! Dawaj Miła, dawaj do piły!
zero do jednego po bramce w trzeciej minucie.
Takie mecze się zdarzają po prostu. No, my jako faworyt no, nie sprostaliśmy zadaniu. Przyjechał przeciwnik, który broni się przed spadkiem. No i wywalczył ten, te trzy punkty ważne dla nich. No, dla nas były również ważne. No, daliśmy się zaskoczyć w trzeciej minucie. No i było później trudno tam dostać się pod bramkę, gdzie, te, gdzie ten środek był zagęszczony przez przeciwnika. No, no boli, porażka boli, no ale nie, nie składamy broni, będziemy wal- dalej walczyć. Takiej klarownej sytuacji myśmy nie mieli, no było to wszystko rozgrywane w środku pola, no brakowało precyzji ostatniego podania, no i dlatego wynik się tak skończył, a nie innym wynikiem.
My walczyliśmy, walczymy, my mamy inne cele niż Zieloni Żarki, bo wiadomo, oni walczą o awans. Naszym głównym celem jest utrzymanie i te punkty tutaj, ta walka dzisiaj, co, co zagraliśmy, może nie był to piękny mecz w naszym wykonaniu, ale wszyscy chłopcy walczyli. No i dzięki Bogu wygraliśmy jeden zero, kasujemy trzy punkty, ale, ale mówię, to się dopiero zaczęła runda wiosenna. Zobaczymy, idziemy dalej. I nam się udało praktycznie w drugiej minucie strzelić bramkę i troszeczkę ta bramka ustawiła mecz i po naszej myśli.